Dobra, moi drodzy, mamy bingo. Więc to standardowo robimy Bloodborne, Bloodborne 2, nie? Standardowo. Zawsze jest Bloodborne 2. Okej. A czego jestem mega pewny, to będzie na 100% Crimson Desert. 100% będzie. Można strzelić, że gdzieś będzie Gothic ode mnie. Chociaż nie wiem, Gothic ma wyjść na konsolę? Ma wyjść na konsolę, nie? Marathon, też możliwe. Resident, może być Resident. Nowego pada, zawsze dajemy pada. Intergalactic nie sądzę, żeby tylko na State of Play to było. Saros myślę, że może być, bo do Sarosu też już coraz bliżej jest, nie? Saros. Machniemy Sarosa. Ja czekam na Sarosa głupi. Przed Sarosem ogrywamy zdecydowanie Returnal. Anime dziewczynki, oczywiście. Ten to zajączek poleciał, panie. To od razu mamy bingo, nie? Nie sądzę, żeby oni poszli w duże tytuły, tak szczerze. Forza myślicie, że pokażą? Myślicie, że aż tak się skolabują z Microsoftem, że Forza pokażą? Teraz autentycznie pytam, nie? Bo bekę można kręcić, ale właśnie wydaje mi się, że oni aż tak się nie skolabowali, żeby Forzę pokazywać, czy Fable na przykład, nie? Hajs musi się zgadzać. Niby tak, ale chyba to byłaby już przesada, gdyby nagle i Forza, i Fable były pokazywane w tym, na State of Play. No to już by był upadek, że tak powiem, nie? Shadow Drop? A wiesz co, niech sobie siądzie jakiś Shadow. A jak to oznaczyć Uber Indie, nie? Że już takie totalne indyki, takie małe indyki będą pokazywać, tak zawalą nas kilkoma zwiastunami kompletnych indyczorów, wiecie, których nikt nie kupi tak po prawdzie, nie? Myślicie, że Devil May Cry? To są za duże tytuły na takie State of Play z dupy trochę, nie? O, DLC Fest, to po prostu, że jakieś DLC-ki będą pokazywać za jakiś gówien. To jest też takie mega pewne jak dla mnie. Gran Turismo, myślicie, że coś pokażą? A, dobra, no to Gran Turismo jak pokażą DLC, no to będzie w DLC Feście, nie? Myślicie, że pokażą Relooted? W sumie miało premierę niedawno, nie? <laughs> Ale Relooted nie wiem, czy jest na ten. Aż wygooglam, czy Relooted jest na PlayStation. Steam, Epic Games, Xbox Store. Nie ma. DLC do Wieśka też nie sądzę. Mi się wydaje, że DLC do Wieśka to zostanie pokazane, jak już to na oficjalnym kanale CDP-u jako pierwsze, a nie gdzieś na jakimś pokazie, tak szczerze. Akurat CDP może sobie jak najbardziej pozwolić na coś takiego, nie? Tak mi się wydaje. DLC do Ghost of Yotei? Nie, to będzie tutaj. Ale coś o Ghost of Yotei powiedzą, coś mi się wydaje. Będą panderować, że o, sukces, sukces, albo coś takiego, dziękujemy wam, czy coś takiego będzie. Tak mi się wydaje. Co jeszcze może być? Niech będzie TDMC, bo nie mam pomysłu. Coś z Devil May Cry po prostu, zróbmy tak ogólnie. Remaster God of War. Wy naprawdę macie duże nadzieje co do tego. Wy naprawdę macie... Dla mnie, mi się wydaje, że to będzie takie, wiecie, przegadana godzina i nic wielkiego, nie? Zero konkretów. Będzie znowu gadanie, że ja pierdolę, zmarnowali mi godzinę, nie? Wy macie potężne oczekiwania co do tego State of Play.
<laughs> Wiecie, no, które State of Play z ostatniego roku było jakieś takie potężne, nie? Wolverine też nie sądzę. Chyba za... Nie będzie, nie będzie. Właśnie ja bym nawet zaznaczył bingo, że nie będzie Wolverine. A, remaster God of War Ragnarok, okej. I tak samo mogę zrobić nie będzie Wieśka. A, widzisz, to nawet nie wiedziałem. Akurat nie oglądałem ostatnio lootboxów. Nic nie oglądałem, na nic nie miałem czasu. A co jeszcze może być? Bloodborne Remake, Bloodborne 3, Bloodborne Remaster, Bloodborne Port, wiadomo, wiadomo. <laughs> Właśnie, Horizon. Przypuszczam, że coś zrobią odnośnie tego Horizon Hunters Gathering. Ale po prostu zaznaczę Horizon, bo może to jeszcze. Nie, w Steel Frontiers nie, bo nie ma tego na Playa, ale może to Hunters Gathering będzie. Trzeba. <laughs> Licznik na każde We Are Excited. To też słusznie. No, na następną trzeba będzie zrobić takie liczniki. Personal. Tak, zaliczamy to do animu. Gra dla nikogo? Może być. Może być, jak najbardziej. Może coś takiego się znaleźć. Bonda mogą pokazać? Mogą pokazać w sumie Bonda. No oczywiście, że deizmy też zaznaczymy. Będzie. We are so inclusive. Będzie, będzie. Dodatek do Monster Hunter Wilds. A zapowiada się jakiś? Nie sądzę, żeby to ogłosili tutaj. Nie, nie, nie. Bloodborne zawsze, inaczej, Bloodborne zawsze będzie. Nie będzie Bloodborne, ale coś musi być z Bloodborne'a. Zawsze trzeba mieć tą resztkę nadziei, nie? Nie sądzę, żeby był God of War, nie przesadzajmy. Subnautica. No ogólnie coś się pokazał zwiastun Subnautiki i tam ludzie mocno to krytykują właśnie, żeby nie wspierać. Ale Subnautica to jeszcze ona dopiero będzie w Early Accessie na Steamie, tak mi się wydaje, ona nie będzie na konsoli. A myślicie, że nie pokażą na przykład No Man's Sky? Bo tam do No Man's Sky jakiś nowy dodatek tam wyszedł teraz, nie? Wiesz co, Panda Gamba, możesz sobie obejrzeć The Crap Awards, tam jest dość dużo powiedziane odnośnie Subnautyki 2. Chodzi o to, że jak oni się... Krafton, tak? To Krafton się nazywał, już nie pamiętam, czy to Krafton. W każdym razie wydawca mocno wydupił deweloperów na tej zasadzie. A właśnie, okej. No to już wiesz, o co chodzi. Tak, ale jakby ktoś nie wiedział, no to chodzi o myk taki, że oni mieli dowieść jakieś tam wyniki do konkretnego czasu, żeby tam chyba 2 czy 3 miliony po prostu dolarów dostać takiego bonusu jakby, a wydawca z kolei robił wszystko na własne życzenie, żeby do tego nie doszło. Opóźniali, nie zgadzali się, no i robili tylko po to, żeby właśnie nie wypłacić tego bonusu, nie? Teaser Spidermana nowego? Nie sądzę, nie sądzę. Co jeszcze? Tak, Final Fantasy remake może być, no. Final Fantasy 7 Remake 3. <laughs> Skumamy chyba, o co chodzi. Euro Truck Simulator 2? Okej, nie sądzę.
<laughs> Gwiezdne Wojny. Mewgenics na PlayStation 5, Panda Gamba, to naprawdę nie jest zły typ. Mogą na ten. A, tak, na pewno będzie reklama PlayStation Plus, to 100%. Słuchajcie, myślicie, że mogliby wcisnąć ten update do coś z Blizzarda? Na tej zasadzie, że Blizzard, nie? Że mogą zapowiedzieć ten nową postać do Diablo 2 Resurrected, mogą powiedzieć coś o Overwatchu, mogą powiedzieć chociażby znowu o tym zaklinaczu do czwórki, może coś tego. Myślicie, że collab jakiś będzie z Blizzardem? Coś by tutaj chcieli pokazać? Jest to realne? No tak, w sumie słusznie, słusznie prawisz, Gamba. Widzisz jakoś tak pomroczność i zapomniałem, że Blizzard jest pod zielonym obozem przecież. Raczej nie. Słusznie, bardzo dobrze. Słuszna uwaga. Dobra uwaga, no. Wiem, co możemy dać. Jakiś collab. Że wiecie, tytuł X razy Y, nie? Że no, X, Z razy Y, czyli jakiś tytuł łączy się z innym tytułem, taki crossover czy coś takiego, nie? Dlaczego wy spodziewacie się nowego God of War'a? Wątpię, żeby tam było cokolwiek z God of War'a. Prędzej już by chyba było coś z GTA faktycznie. <laughs> Coś na VR-a? Słusznie, możemy wklepać VR-a. Remake albo remaster. Dobra, dobra. Bingo mamy na dzisiaj. 5, 4. Chociaż nie wiem, czy na Twitchu nie będzie lepiej. W każdym razie lecimy. Była ta gra z tymi mopkami.
It's been a long time since we've had one of your kind in Cosmora.
Kena, właśnie. No.
I'm glad you're here.
Nieźle. Nie grałem, ale jestem mega ciekawy, bo pięknie wyglądała.
That temple has been sealed as long as I can remember. Dangerous corruption was locked inside, along with the secrets of forgotten practice.
Bardzo fajnie. Muszę ograć w końcu jedynkę, ale cieszy mnie nawet, muszę przyznać. Mówicie, że bardzo fajna gierka była? Bardzo fajna. Super. No, pierwsza część wyglądała też cudownie. Słychać mnie dobrze, czy za głośno jest? Przyciszyć trochę może? Dajcie mi znać, bo z dźwiękiem jak zawsze jest, nie? Jest git, dobra, no to zostawię tak jak było.
Spirit guides here once used alchemy to cleanse corruption.
Ale wygląda prześlicznie, nie? To wygląda jak prerender cały.
Maybe you can do the same.
Właśnie, muszę poszukać na OLX-ach gdzieś Keny pierwszej części, zdecydowanie. No wygląda, zobaczcie, ile to jest detali naraz, nie? Chociaż wygląda bardzo podobnie do Fable miejscami, nie? Jeżeli patrzymy na roślinność. Super. To mi przypomniało o tym tytule w ogóle, ja muszę go nadrobić. Jako jeden z wielu, ale
Hey everyone, I'm Josh and this is my brother Mike.
absolutnie warto. Zdecydowanie będzie warto śledzić. To jest właśnie tytuł, którego ja nie ograłem, ale słyszałem, że jest świetny, bardzo mi się podobał, po prostu brakło czasu zwyczajnie, nie?
Sucker Punch. Yotei!
Terrorized the land and subjugated its people.
Jest Yotei! Zaznaczamy Yoteja. Druga część Death Stranding, moi drodzy. Chyba na PC zmierza. Właśnie, dokładnie tak. Polecam. Zapraszam do mojej recenzji swoją drogą. Bardzo dobrze, że wychodzi na PC-ta. To było wiadome, że wychodzi na PC-ta. I polecam absolutnie każdemu, kto nie ma konsoli i nie mógł sobie do tej pory pograć. Dwójka dla mnie jako przeciwnika jedynki. Jedynka mnie odepchnęła 3 razy, nie byłem w stanie jej skończyć. Tam 30 godzin to było maks, jak byłem w stanie ograć na raz. Dwójkę ograłem całościowo z wypiekami na twarzy. Jest to doskonały sequel dla tych, którzy zostali odepchnięci od jedynki. Polecam dwójkę każdemu, kogo jedynka wymęczyła.
Kept you waiting, huh? That's six now.
Dziwne, że taki ten... No, że demo się pokazały.
Six survivors of Raccoon City, all dead from the same thing.
Jest Resident Evil! Proszę, easy. O, czekam, czekam, moi drodzy. Będzie ogrywana i to na streamie i będzie recenzja.
You okay? What does Victor want with you?
Cieszy mnie, że wróciły takie pół-zombie, że tak powiem. To jest tyle dobrego.
Ignorant.
Ale właśnie potem mamy coś takiego, nie? Nie jestem fanem tych mutacji. Ale dobrze, że chociaż są początkowe.
2003's Legacy of Kain Defiance is being remastered by Crystal Dynamics and will be available to Deep Lore, Photo Mode, and more.
Remaster. Autentycznie. Ta gra naprawdę potrzebuje remake, bo tam system walki...
The digital deluxe version of the game includes promotional comics and a playable demo of Dark Prophecy, the unreleased sequel to Defiance.
O, dobra, może nie samo Legacy of Kain, ja mówię o Soul Reaver. Był genialny tym, że ty zmiękczałeś te potwory, wrogów i musiałeś ich wybić gdzieś otoczeniem, tak? Nadziać na coś, wrzucić do wody.
Given the choice whether to rule na poziomie or to challenge.
To było genialne i to by było super się teraz grało, ale oni idą, kurwa, w remastery. Nie, no szkoda, że oni idą w remastery, mogliby zrobić remake'a. Animu!
Brigandine Abyss is the latest installment in Happinet's Brigandine series.
Animu! To jest ten, Boże. Druga część tego, o właśnie, kontrola. Tego nie mieliśmy w bingo, ale czekam na to właśnie też jak pojebiony.
Zoe, I see the spotlights.
To ma mieć format Soulsa w ogóle, nie?
From our in-development build.
Jedynka też mnie odbiła, muszę przyznać. Grałem dosłownie niedawno, ze 2 miesiące temu, może 3.
We play as Dunan Faden, our supernaturally gifted hero, in a version of Manhattan like you haven't seen before.
I no nie, no nudna jest, szczerze, jest nudna. Czyli bardziej akcyjniak. No cóż, trochę mniejszy hype, ale nadal hype. Nie mogę powiedzieć, że nie. Nie gadaj, że...
I call you Salvation.
Okej. Ale doomowy vibe. To jest ten, co się w pierwszej części grało wojną, potem się grało śmiercią. Jezu, jaki to był tytuł? Zapomniałem. Darksiders właśnie. Ale vibe'em teraz siadło. God fucking damn. Wygląda pastgenowo, muszę przyznać, ale dali vibe'a jak nie wiem, nie? Nie grałem w trójkę tylko, Darksiders. Jedynka mi bardzo się dała metroidvaniowatością. Dwójka była bardziej otwarta strukturalnie, ale nadal zawierała ten format. Trójkę nie grałem, jest rzekomo bardziej soulsowa. O nie, coś nowego, słuchajcie. Crimson Moon. Dobrze się zapowiada. Myślałem vibe Darksidersów, nie? Ale...
Today, Ubisoft and Digital Eclipse celebrate that legacy with Rayman 30th Anniversary Edition.
No tak. Co oni mogą, kurwa, wydać, jak nie Anniversary Edition?
This digital museum features 5 playable versions of the original game,
Fani Raymana czekają od lat na kolejną część.
including the 1995 PlayStation release, enhanced with new accessibility options.
Kurwa, remake. Oni Anniversary Edition. Zrobili to z The Division i teraz robią, kurwa, to samo.
Discover the secrets behind Rayman's development through a long-lost playable prototype.
No tak się wysrać na fanów jak Ubisoft to nikt nie potrafi.
while confronting a monstrous force that threatens to tear them apart.
Tego rodzaju gierki nie są dla mnie, ale nie mogę odmówić im pewnego uroku, takiego klimatu, takiego chillowego vibe'u i artystycznej wizji, nie?
Players can look forward to using new gameplay mechanics in all new locations.
Jest coś fajnego w czymś takim. Wiem, że to nie dla mnie, ale absolutnie nie mam zamiaru hejtować.
Neva Prologue launches February 19th.
Neva. Ładne, przyjemne. Nie dla mnie, może kiedyś, jak już będę stary i nie będę robił YouTube'ów i będę miał więcej czasu, ale naprawdę artystycznie lubię takie tytuły.
Up next, a tactical stealth action title from Shu.
Gra na wyżynkę, na totalne wyżycie się. Takim awatarem wręcz gramy, nie? To może być spoko, nie? Naprawdę może być spoko. Tylko Krafton, nie? Big White Cock, the game. <laughs> No to wygląda właśnie jak Dynasty Warriors, tylko Dynasty Warriors dla mnie zawsze tak kiepsko wygląda, a tutaj wydaje się, że jakby wiedzieli, co daje tego smaka, co daje te poczucie wyżynki, nie? Nieźle. Project Windless. Muszę przyznać, że mimo, że to jest Krafton... Star Wars Racer, dobra. Zajebiście. Czekam na ten tytuł. Zaskoczyli mnie pierwszą zapowiedzią. Kojarzy mi się to z PSX-em tak po prawdzie. I zdecydowanie z ogromną chęcią zagram, jak już wyjdzie. Jak najbardziej. Star Wars Galactic Racer, jak najbardziej spoko. Ej, ten pokaz wcale nie jest taki kurde zły. Ja naprawdę obstawiam i chciałbym, żeby tutaj było właśnie masa filmowości, żeby to był trochę taki Uncharted tylko w klimatach
You're a rare breed, Bond. I should be interested to see what you do next.
009 will employ every manner of subterfuge to avoid capture.
007, bo brakuje mi, szczerze, przyznam szczerze, brakuje mi trochę takiego samograja, takiego kinowego doświadczenia, bo teraz nie ma tego już tak za wiele.
Try not to draw attention to yourself.
Kiedyś było to co drugi tytuł, a teraz jest tego jakoś tak mało, wymarło to, nie?
Or me? Housekeeping, I presume?
No właśnie tak wymarł ten gatunek.
I'm not an idiot.
To tak samo jak kiedyś wszędzie były zombiaki, teraz już zombiaków nie ma.
Agents have very short life expectancy.
Teraz to drugi, tak. Każdy gatunek ma swoje 5 minut i to jest tak, że przez 5 lat non-stop wychodzi jeden gatunek.
And if you do get caught, we will deny ever having heard of you.
Ja uwielbiam Souls-like'i, ale też już starczy, nie?
How does that sound? To accept death.
Uwielbiam, uwielbiam czwórkę. Ludzie narzekali. Uwielbiam czwórkę, uwielbiam Metal Gear w ogóle. O Jezu, jak ja płakałem na tej grze.
So began the war between Zero and Big Boss.
<laughs> Metal Gear Solid w lepszym klatkażu jak 12 FPS-ów. Słusznie. Ja to wyparłem trochę z pamięci.
Do you understand, Snake?
Uwielbiam czwórkę. Jest to taka jazda na nostalgii.
Any means necessary. Just stop Liquid's insurrection.
Chronologicznie jest to ostatnie. Znaczy no jeszcze jest z Raidenem tam w roli głównej, nie?
I knew where my loyalty belonged.
Warto, absolutnie warto. Fabularnie jest to doskonałe. Jezu, jak ja uwielbiam tą... Ja uwielbiam całą czwórkę. Tak simpię do czwórki, jak tylko można, nie? Jezu, jakby zrobili remake czwórki, ale bym płakał, naprawdę.
Mhm.
So now, we appeal to you, Trevor Belmont,
Cel shading, no. Wrażenie pozytywne, tak szczerze, nie?
last of House Belmont.
No w ogóle takie ujęcie bez kitu jak z tego Dead Cellsa, nie? <laughs> Ej, przyjemnie. Castlevania, no nie jest może to must have dla mnie, ale nie odrzucił mnie ten zwiastun, ten pokaz, szczerze.
ご 覧いただきありがとうございます。
No Silent Hill jak nic w sumie, nie? Boom. Townfall. Ty, i to ma być FPP? Okej. Wow. Kurde. Nie no, filmy mi się bardzo dobrze ogląda, tylko że to są braindeadowce, nie? Oglądasz cały czas, masz non-stop świetną sekwencję walki. No ale to trzeba lubić też, nie? Ja Johna Wicka bardzo lubię. Jest! Yeah. Brawo do wizerunku. Yeah. Boom! <laughs> Ja tam lubię Johna Wicka, będzie grane. Tu już mamy actual gameplay, tak? Znaczy, to będzie gra tylko po to, żeby pompować adrenalinę. I właśnie takich gier też brakuje. Był już ten Massive Cock przed chwilą, Massive White Cock, a teraz mamy Wicka. Bardzo dobrze, jestem za.
Good morning, New Cascadia.
Jest maraton! Nieźle, będzie można przez tydzień kombinować. Odważnie, przyznaję, że bardzo odważnie.
For all PlayStation Plus players, we're also excited to share a collection of unique weapon charms that pay homage to some of our favorite PlayStation games, including Helldivers 2, Death Stranding 2.
Chyba chcą zagrać trochę PR-ową kartę. Bo mieli zepsuty PR i teraz dają nam pograć przez tydzień, żebyśmy mogli zobaczyć, zanim się ją kupi. Bardzo dobry ruch.
Housemarque's next action game releases April 30th.
A, jest, będzie Saros. To ja już zaznaczę Saros. Czekam na Sarosa jak popierdolony.
Finishing the mission.
30 kwietnia. Okej. Słuchajcie, 2 miesiące ja będę w raju. Taka jest prawda. Absolutnie czekam na Sarosa. I kurwa musieli dać Digital Deluxe Edition ze skórkami. Ugh. Jest i on. Proszę, mieliście rację. The fuck? Nie mówcie, że robią remake'a. Nie mówcie, że robią remake'a. Nie mówcie, że robią remake'a. Żeby to nie był remaster. Fuck off!
Hey, what's happening? What's happening, people?
Co ty dajesz?
It is OGTC. That's right, the original God of War.
No fucking way!
Yeah, I'm back, baby.
Aż mam ciary, kurwa, stary, nie?
Uh-huh. To finally confirm that,
Fuck, nigdy nie wierzyłem, że zrobią remake'a pierwszej trylogii. Przecież ona jest taka niebezpieczna na te czasy. The fuck!
the Greek. You can watch it now.
Zdecydowanie pierwsza trylogia God of War'a pikuje nad tymi nowymi i będę zdychał na tym wzgórzu, jeśli będzie trzeba.
Go. Why are you still here? Go.
Zajebiście, ale mnie zaskoczyli teraz na samym końcu. Wow! Ale teraz mnie kupili, nie? Ale bardzo dużo teł. Wiecie, z czym mi się kojarzy? Wiecie, z czym mi się kojarzy? Z Herkulesem na PlayStation 1, co była ta platformówka. Autentycznie. To jest ciekawe, ale kurwa, remake pierwszej trylogii, coś, o czym mówię, od kiedy się pokazała ta nowa wersja God of War'a.
Is only the beginning.
Rany boskie, ale teraz mi dali. Ale mi teraz dali. Dobra, i mamy końcówkę. To był absolutnie najlepszy State of Play od kurwa 2 lat? W skali od 1 do 10 autentycznie dałbym tutaj 9 albo 10. No God of War Trilogy remake, no to jest coś, o czym ja marzyłem, od kiedy się pokazał ten nowy, nie? Więc tutaj no nie ma żadnej dyskusji, że to jest dla mnie peak tego, co było, ale ile tutaj dobrych gier, kurwa, pokazano? What the fuck? Nagle PlayStation, kurwa, wstaje z kolan niejako, tak jak było naprawdę flop za flopem, za flopem, za flopem, jeżeli chodzi o pokazy, same gówniane pokazy. No tak oni zaczęli ten 2026 w ten sposób, że ja nagle, kurwa, się niebieski zrobię. Co się dzieje? Słuchajcie, początek już sam, nie? Kena 2. Ja mówię, simpuję do jedynki, mimo że w nią nie grałem, bardzo mi się podobała, po prostu no, jakoś tak obeszła obok mnie, ale przecież dwójka wygląda fenomenalnie, no wygląda doskonale, tak? No, potem co mamy? Nawet takie głupie zaskoczenie, wiesz co, tak spojrzałem na ten tytuł Crimson Moon. Niby wygląda trochę pastgenowo, niby wygląda źle, ale jak oni pokazali ten gameplay, jak wyskoczyli z tą muzyką, warto sprawdzić, tak? Beast of Reincarnation nagle pokazali, to rzekomo było pokazane wcześniej na Xboxowym pokazie, ale no nie oglądałem go, więc tutaj jestem mega zaskoczony. Słuchajcie, Saros, okej, tutaj trochę zdupili z tego względu, że jest Early Access 48-godzinny, ale i tak ja tak simpuję strasznie do Returnala, że no, nie, może nie wezmę wcześniejszego dostępu, no chyba że akurat, no nie wiem, raczej nie. Ale po prostu bardzo czekam na Sarosa, simpuję strasznie dla Housemarque i de facto zostało pokazane coś z tej gry. Maraton dostał zapowiedź, że będzie tydzień otwartych serwerów, że tak powiem, będzie można przetestować, a Maraton wychodzi 5 marca, to z takich mniejszych, ale no tak, Pragmata została pokazana po raz kolejny. Co jeszcze? Star Wars Race, Galactic Racer, to jest bardzo ciekawe i to jest ten z kolei z tytułów Gwiezdnych Wojen, który ja bardzo chętnie sprawdzę. Tak, dobrze, że wspomniałeś, Lukasz, ale kurwa to co Ubisoft dostało po piździe znowu, bo jedyne, co potrafili zrobić, to znowu spakować gierki z Raymanem do jednej paczki, pewnie wycenić ją na 200 zł i wiesz, Anniversary Edition, hej, płaćcie po raz kolejny. Kij, że czekacie od 20 lat na nową grę, zagrajcie sobie w starą, no jak czekacie, to wam będzie milej, nie? A coś jeszcze było? Już teraz nie mam wszystkich zapisanych tak naprawdę. No God of War to totalnie, totalnie przecież mnie kupił. Control, tak, Control został pokazany. Tutaj faktycznie na początku myślałem, że to będzie bardziej souls-like'owe, ale to bardziej nam przypomina faktycznie akcyjniaka, więc prędzej jakiś Devil May Cry czy coś ten deseń.
Ale. A John Wick też bardzo dobry taki pokaz tego, co tam miało być. Już o Johnie Wicku to wiedzieliśmy wcześniej, ale to ma być właśnie taka odstresowująca gra. Po prostu tam ma być rzeźnia, tam pewnie nie ma być nic głębokiego, nie ma być głębokich systemów, mamy wejść i się wyżyć i tak samo ten Big White Cock, czyli ten wielki masywny kogut, który był pokazany. I to wygląda jak również taki odstresowywacz zwyczajnie. Metal Gear Kolekcja Vol 2, bardzo dobrze, że wspomniałeś, Luke, bo i nawet nie zapisałem tego, oglądałem. Co prawda ja nadal liczę, że oni będą wydawali kolejne remake'i, bo Metal Gear Solid to jest akurat seria, którą uwielbiam i która bardzo blisko memu sercu jest i że to się nie ograniczy do remake'u trójki oraz, wiecie, Collection Volume 1, bo tam faktycznie, czy Volume 2, bo tam Volume 2, no to mamy Metal Gear Solid 4 oraz Peace Walkera. Wolałbym po prostu remake'i tych gier zobaczyć w pełnym wydaniu. Silent Hill nowy, który przecież tutaj jak pokazali, to ma być FPP? The fuck? Silent Hill to jeszcze może dzisiaj będzie pokazany, więc jestem mega ciekawy, ale naprawdę większość pokazanych tutaj gier no była bardzo interesująca. What the fuck, co się stało ze State of Play? Zepsuli nam się chłopaki, bo zawsze mogliśmy na to narzekać, ja tutaj nie mam powodów do griftowania, poza oczywiście pierdolonym Ubi, no bo na co jak nie na Ubi, no Ubi po totalnym nalenia, tak? Najpierw mamy The Division, które zostało w ten sposób wydane, ludzie robili sobie nadzieję, że hej, może coś więcej, no i mamy The Division. No i oczywiście Rayman, no opluli po prostu fanów Raymana znowu, nie? Wciąż statko remasterów? Tak, ale czy tak wiele ich było? Dodatkowo Sons of Sparta ma polski dubbing według karty. Nieźle. Nieźle. Muszą się wziąć w garść, bo Valve wpada ze swoim klockiem. Słuszne spostrzeżenie. Ale znowu to potwierdza to, co ja mówię od lat. Konkurencja budzi po prostu progres, tak? Konkurencja sprawia, że inni zaczynają się starać. To jest najlepsza, najwłaściwsza forma rozwoju. God of War Trilogy? Nie, chyba raczej 2027 będzie, teraz zrobili teaser. Ale choćby to miało być w 2028. Słuchajcie, ja nie wiem, czy oni to wydadzą God of War 1, 2 i 3, czy wydadzą to jako remake jednej wielkiej całości, ale no wiecie, zaczął krzyczeć tak jakby od Zeus, I'm coming for you, your son is back, tak więc wiecie, to nie jest pierwsza część. W pierwszej części walczyliśmy z Aresem. Więc jestem ciekawy, jak oni to zrobią, ale autentycznie mega, giga potężny ruch, dlatego że mówię, God of War jest niegrzeczny jak na te czasy. Dzięki za 40 bitsów. I jestem, tylko martwię się po prostu, że to nie zostanie ugrzecznione, upłynnione, to ma być krwawe, to ma być ciężkie, mamy wydupczyć Afrodytę, jak będzie trzeba. Wiecie, naprawdę, naprawdę mam nadzieję, że tego nie skopią tylko dlatego, że to jest takie są non-progressive, ale na ten moment ja jestem mega oczarowany tym kuźwa pokazem. Przyszedłem naprawdę obejrzeć tak, ech, ponarzekamy, a ja będę to zachwalał przez najbliższe 2 tygodnie, coś czuję. Na Twitterze Silent Hill napisali, że pokażą najnowszy update serii o Silent Hill, może coś wspomną o Bloober Team. Słuchajcie, no do pokazu brakuje nam ile? 45 minut, już poczekamy, pies drapał, nie?
Tak więc jak ktoś chce, to zapraszam około pierwszej. No naprawdę jestem w szoku. Wiecie co? Aż zrobię wam pola też znowu. Ocencie sobie w 2 minuty. Ocena. Ocena State of Play. Od 1 do 5, bo nie ma więcej miejsca. Bingo jak wyszło, jeszcze muszę tylko uzupełnić o to, czego nie było, a co zapisaliśmy i za chwilę pokażę bingo. A więc tak wygląda bingo na dziś, nie? No pada nie było, właśnie też dziwne. <laughs> Chociaż myślałem, że jak pokazali tego God of War'a, to będzie nowy pad, nie? <laughs> Ostatnio mi się z tym kojarzyło. Nie, no naprawdę potężny, kurde, pokaz. Absolutnie potężny pokaz. No tak, ale wiesz, no ostatnio zapowiadali nawet ten Horizon, ten Hunters Gathering, który ma być na PlayStation 5 i na PC, to myślałem, że może to pokażą po prostu, nie? A czy w koopie to będzie opcjonalnie, nie? Mam nadzieję, że tam nie trzeba grać w koopie, że jest mus grania w koopie, nie? Ja tam tylko Johna Wicka i Gowa widzę na plus, a tak wszystko powtórka albo oczywiste rzeczy. Szkoda, że nic o Wieśku. No naprawdę, wydaje mi się, że Wiedźmin to byłby pokazany bardziej na kanale i na socjalach CD Projekt Red. Oni nie są zależni w ogóle od PlayStation, więc pierwszy drop, jaki będzie o jakimkolwiek DLC-ku, czy wiecie, Wiedźmin 4 i tak dalej, to będzie tylko i wyłącznie na kanale tego CDP-u. Oni nie będą korzystać z takich pokazów. Chyba że będzie taki główny, wiecie, The Game Awards czy coś takiego, no ale no teraz te DLC wedle plotek to ma powstać, wiecie, no jednak przed The Game Awards, nie? Tak więc Wiedźmin za duży, żeby takie... Dokładnie, o to chodzi. Wiecie, tak samo nie będzie Cyberpunk jakiś nowy pokazywany na takich wydarzeniach. To nie ta skala, nie ta skala pokazu, nie? O, jakby demo Resident Evil Requiem było, to byśmy dzisiaj zarywali nockę przy tym. Silent Hill mnie mega przede wszystkim perspektywą zaciekawił, bo jeszcze no, w takiej formie to akurat się Silenta nie spodziewałem, że pokażą. I nie wyglądało to źle, muszę przyznać. Naprawdę nie wyglądało to źle. Cholera jasna. A budżet, kurczę, na gierki wcale taki potężny nie jest, muszę przyznać, nie? No i Death Stranding 2 na PC-ty, właśnie, dobrze, że wspomniałeś. To akurat teraz posiadacze PC-ów, którzy nie ogrywali tego na konsoli, bo nie mają konsoli, no to mają naprawdę bardzo dobrą perełkę do ogrania, bo na przykład ja właśnie powtarzam, biorę się z obozu, który się odbił od jedynki. Naraz byłem grać około tam 30 godzin, wkurzała mnie ta gra, znaczy ona była czarująca, ale wkurzała mnie ta gra, a dwójka sprawiła, że ja chcę wrócić do jedynki w wolnym czasie i ją po prostu ograć. To jest naprawdę potężna magia tego sequela. Więc Death Stranding 2 też bardzo dobra rzecz, nie? Nie, Death Stranding 2 absolutnie warto, jedna z lepszych gier zeszłego roku, muszę powiedzieć, nie? Urlop muszę brać? No, Death Strandinga tak w tydzień obrobisz, nie? Nie, nie ma, nie przejmuj się tym, kapitanów. Ja nawet w swoim materiale, w swojej recenzji o tym mówię, że akurat jest taki plus Death Strandinga 2, że on jest tak uszyty, że nie trzeba specjalnie znać jedynki, naprawdę.
Ja sobie co prawda robiłem takie recapy, no bo no nie miałem ani czasu, ani ochoty ogrywać jedynki, skoro się od niej odbiłem. To zrobiłem sobie taki dwugodzinny maraton po prostu, o czym jest ta fabuła, ale uwierz mi, że dwójka jest tak skonstruowana, że dobrze ci opowiada na początku to, co masz wiedzieć, i może faktycznie w czasie rozgrywki wyłapałbyś jakieś dodatkowe smaczki fabularne odnośnie jedynki, myślę, że tak jest, ale absolutnie nie jest tak, że jesteś zagubiony. Więc bardzo dobrze to poprowadzili. Jaka gra cię najbardziej przekonała do spróbowania, ale w ogóle? A ze State of Play, no to ze State of Play Kena 2 przypomniała mi, że muszę jedynkę ograć, bo ja jedynką byłem oczarowany, kiedy wyszła. Na zasadzie, wiesz, zwiastunów, tak. Ja to jeszcze gamingowy przegląd tygodnia robiłem, jak Kena wychodziła. I Kena 2 przypomniała mi, że zdecydowanie no muszę przecież ograć tą jedynkę, pierwszą część. Ale no Silent Hill też bardzo mnie zaintrygował, dlatego czekamy jeszcze te pół godziny i zobaczymy, co tam będzie, nie? Co dalej? Co dalej jeszcze? No mówię, Gowa to na razie nie widziałem, więc tutaj się nie wypowiem. Saros cały czas jestem nakręcony, więc nie można powiedzieć, że mnie przekonał. Powiem ci, że jestem zaintrygowany tym maratonem teraz. Tak jak oglądaliśmy sobie razem, no to jestem ciekawy tego darmowego tygodnia, żeby go sobie sprawdzić i na pewno go sobie sprawdzimy. I jeszcze właśnie ten Massive White Cock cały czas. Jak on się nazywał? Zapomniałem, jak to się nazywało. Beast of Reincarnation? To było to? Z tym kogutem, nie? Tak więc to bym spróbował. No John Wick tak samo chętnie spróbuję. Castlevania fajnie wyglądała, no to prawda.